No siemano, witam w nowym sezonie. Dzisiaj oczywiście pstrągi. E, jesteśmy z Kacprem. Kacper tam sobie już dalej łowi. Wybraliśmy się daleko, e, bo ponad sto dwadzieścia kilometrów jechaliśmy e, na rzekę, głównie na pstrągi, ale jest to odcinek, na którym zdarzają się także trocie, e, także z tyłu głowy jest opcja na pierwszą trotkę w moim życiu. No już trochę pochodziliśmy wcześniej, nie chciałem tracić czasu, e, żeby nagrywać wstępy. No już swoje połowiliśmy, e, zresztą będziecie mogli tam zobaczyć. Nie powiedzieliśmy ostatniego słowa, mamy ponad e, chyba godzinę łowienia jeszcze. Ostatnie pół godziny było bardzo, bardzo fajne, gdzieś tam mieliśmy parę wyjść, e, także w pożądalu. No i co? Nie będę przedłużał, lecę dalej, bo łowienia nie zostało e, za dużo. E, Życzę Wam wszystkiego co najlepsze w nowym roku. Dajcie znać, jak wyniki u Was. No i miłego oglądania, pany. No tutaj zobaczcie, najlepiej zainwestowane pieniądze od dawna. Słuchajcie, dzisiaj wykupiłem zezwolenie, naprawdę stało się, wykupiłem zezwolenie. E, przyjechaliśmy.
Za czyją namową? Prze, prze,
To... <laughs> Tak, nie no, Kacper mówi, że trzeba. Nie no, oczywiście wy, wykupujemy zezwolenia, trzeba, zwłaszcza na, na rzekach, które są... Nie, na wszystkich wykupujemy, na wszystkich wykupujemy. <laughs> e, także my się przebieramy, dopiero e, idziemy nad rzekę. E, ale fajnie, widać, że, że rzeka jest zadbana, że jest chroniona, że tutaj chłopaki jeżdżą, bardzo mili panowie, pogadali, powiedzieli o wynikach, jakieś tam rady nawet nam tutaj dali. Sorry, że wyglądam jak czołgista. E, no i co, dobra, my się ogarniamy dalej i ciśniemy już nad rzekę. Podjazd na pierwszą miejscówę. Czek hamulca oczywiście. Streamerek różowy. No i ciśniemy. Cyk, niech się zamoczy. I niech to będzie nasz pierwszy pełnoprawny rzut w tym sezonie. Ja mam tego wyczute, jeśli chodzi o gramaturę, bo to ani nie jest moja wędka, ani mój kołowrotek, ani moja przynęta. Wszystko jest Kacpra, z którym dzisiaj jestem, ale cieszę się. Zacząłem sezon dzisiaj, chociaż tego nie było w planach. Kacper do mnie napisał, co dzisiaj robię. No i w sumie stwierdziłem, że no ciśniemy na rybcie. Także <laughs> super. Uda się otworzyć sezon, może nie pierwszego, może nie drugiego, bo dzisiaj siódmego stycznia, ale mamy dużo czasu. Jesteśmy na wodzie, na której ja nigdy nie byłem. Kacper kiedyś tam coś tam tutaj atakował, ale też nie na tym odcinku.
No i spróbujemy złowić jakieś pstrągusie. A co najważniejsze, jest tutaj szansa na troć. Ja nigdy troci nie złowiłem. Także no jakby tutaj mi jakaś weszła, no to by było przecudownie. No i będziemy sobie tym streamerkiem skakać. Ja polubiłem bardzo łowienie na te jigi w zeszłym roku i właściwie jeśli chodzi o pstrągi, to głównie właśnie na takich jigach, kogutach, streamerach będę się targetował. Jest! Jest ryba. Odwróciłem się, bo coś usłyszałem. I co my tu mamy? I jest pierwsza ryba sezonu, słuchajcie. A to jest dosłownie pierwsza miejscowa. Jest! <laughs> Poprawiłem jeszcze tutaj. Ach, bo rzuciłem poprzedni rzut troszkę dalej. Poprawiłem tutaj jeszcze bliżej. I zobaczcie, wyszedł pierwszy pstrążo na streamerka. A to dosłownie pierwsza miejscowa. Patrzcie, tutaj zaczynałem pierwsze rzuty. Także może z dziesiąty rzut. I jest pierwszy pstrążo. <laughs> Dobra, pierwszy raz mam na, na pstrągach ten mój podbierak, który zresztą miałem cały czas na szczupakach ostatnio. Tutaj bez problemu wchodzi szczupak <laughs> metrowy. W sensie jeszcze takiego tutaj nie miałem, ale miałem podobne. I na spokojnie tutaj tą rybę możemy sobie ogarniać. Spójrzcie. <laughs> Jaki piękniś. No jakaś w sumie fota by się przydała z pierwszym, nie? Hopla, bez zadziorki, także szybko to ładnie wychodzi. Rybka niech sobie tutaj odpoczywa. I za chwilę ogarniemy sobie może jakąś fotę. Taki misiaczek. Cyk, osta- jed- szybką jedną fotę mi Kasper tutaj zrobił. I papatki. Jest! No i pany, coś pięknego. O, zdejmę wam okularki. E, tutaj wygląd czołgisty. E, jest pierwsza ryba. Super, super, naprawdę pierwsze dziesięć, e, dziesięć minut. E, wstaliśmy rano, bo gdzieś tam po piątej, tutaj ponad dwie godziny drogi. E, także mówiłem jeszcze w samochodzie Kasprowi, że przydałaby się tak na początek taka ryba na odmulenie. No i jest, no nie za duży, ale kurczę, wiecie o co chodzi, nie? Już się inaczej będzie chodziło. E, także super, no i z tyłu głowy chodzi ta troć cały czas. Jest możliwość na tą trotę, także No, lecę dalej po prostu. Pierwszy raz w życiu mam okulary polaryzacyjne. Mi jest ogólnie bardzo dziwnie świat widzieć w okularach, ale te są na tyle fajne, bo nie zaburzają kolorów naturalnych świata. Po prostu ściemniają go trochę yy, i tyle. A nie, że nie wiem, jest albo niebieski obraz, albo jakiś żółty. Ja tego bardzo nie lubię. I właśnie szukałem takich okularów i się udało. I nie dość, że są super, to jeszcze dobrze wyglądają. To jest ważne, przynajmniej dla mnie. <laughs> To nie może wyglądać jakoś kwadratowo, konciacie, nie? Dobra, lecimy. No i zobaczcie. Streamerek, cyk, zaufane, różowe. Patrzcie, no to wygląda jak naprawdę duża przynęta, nie? W wodzie, no bo to w wodzie, no to zobaczcie, ile to ma centymetrów. Z jedenaście? Śmiało. Jak nie dwanaście. Także można by powiedzieć, że to jest duża, no ale jak widzieliście po rybie, absolutnie na każdy rozmiar. Spróbuję tam wrzucić za tą przeszkodę. Tak fajnie mąci tą wodę tam. Tam już widzę, jest super miejscówa, ale to trzeba będzie podejść gdzieś tam z daleka. Albo w ogóle stąd jakoś rzucić może. Zobaczymy sobie przed drzewkiem czasami, czy coś nie stoi. Kurczę, nie widziałem tego, a najlepsza miejscówa jest tutaj, nie? Jeśli chodzi o prowadzenie, to po prostu w momencie, w którym przynęta wpadnie do wody, ja po prostu na napiętej żyłce pozwalam jej wpaść sobie w nurt. Potem w nurcie robię coś takiego, mniej więcej, że dwa podbicia spuszczam, nawet lekko na napiętej żyłce, cyk, dwa podbicia, lekko spuszczam, przytrzymam w nurcie, ona sobie trochę spłynie. Czyli bardzo gdzieś tam powolne prowadzenie. Czasami gdzieś tam przytrzymam w miejscu, dwa razy do góry, potem trochę spuszczę. Ona tam lekki łuk zrobi, ale de facto ona zostaje praktycznie w tym samym miejscu. I gdzieś tak na takim prowadzeniu się po prostu dzisiaj będę skupiał. No i jak było widać, szybko to przyniosło efekty. Szybko ta pierwsza rybka wyjechała. Teraz Kasper chwilę jak mnie mijał, to też mówił, że miał branie naprawdę konkretne. Też założył sobie takiego streamerka, tyle że białego. Także coś się dzieje, bardzo dobrze. E, to jest pierwszy odcinek, który my dzisiaj mamy w planach zrobić. E, gdzieś tam tutaj z dwie godzinki jeszcze może spędzić i lecimy na drugi.
Ale odrąbałem przypał, nie? Ale przeprawa będzie. O, patrzcie, tutaj takie kurcze bagna jakieś. Takie rzeczki dopływowe, to jest przypał zawsze. Jak tam się da kroka często, to po prostu się leci, kurde, metr w dół. Próbujemy się stąd po prostu nie spierdzielić. Szkoda, że nie ma trochę większej warstwy śniegu, bo ona by trochę zamortyzowała moją stópkę. Najwyżej polecę, no co. Małe kroczki, żeby za dużo ciężaru nie przekładać na tylną oś. O, jako tu jest naprawdę ślisko. O, już było blisko. Już leciałem. <laughs> Tu jak spadnę, to najwyżej trawsko. Tam pół biedy. Tak sobie teraz pomyślałem, że przypał to by było, jakby mi się podbierak zaczepił, nie? Ach, uff, udało się. To świetny basenik. W takich drzewach. Jestem na kolanach. Miejscowa na pstrągala na pewno. Superancka. Ale ciężko, ciężko dostępna, rzutowo i żeby to poprowadzić jakoś tak, żeby to miało ręce i nogi. Niemniej jednak da się coś zaprezentować, ale wyjść nic nie chce. Tu jakie dziwne zjawisko. Tu właściwie po mojej lewej starorzecze. Tutaj rzeka sobie wybiła swój nowy bieg. Ale wydaje mi się, że trochę za szybki nurt, przynajmniej jak na, na ten okres. Żeby tam jakaś ryba chciała stać. Oj, jeszcze drzewo. Niemniej jednak nic nigdy nie jest wykluczone. Dlatego też coś tam wrzucamy. Tutaj płyciutko, niemniej jednak się przejdziemy. E, opowiem wam może o sprzęcie. To nie jest mój sprzęt. Dostałem od Kaspra. Ja swojego Microflexa połamałem tam jakiś czas temu. E, w sumie teraz w ogóle nie planowałem jeździć na pstrągi, ponieważ e, po pierwsze muszę pisać pracę licencjacką, e, po drugie też mam, kurczę, e, wiele spraw jakichś tam dziwnych na głowie, e, więc gdzieś tam nie chciałem jeździć, a tak jakoś wyszło, a mówię do Kaspra, kurde, ty słuchaj, tylko że ja nie mam wędki. No i dostałem cały zestaw, tu jest W cztery, no ja za dużo nie powiem o tej wędce, natomiast no, po tych dwóch godzinkach mogę powiedzieć, że odczucia na pewno bardzo, bardzo spoko.
Natomiast no gdzieś tam wydaje mi się, że, za, że dużo, dużo za wcześnie, żebym tam jakoś wychwalał. Ale bardzo fajnie, bardzo przyjemnie mi się łowi. Tutaj kołowrotek Kasper ma Stradika dwa i pół H G. No to wiadomo, Stradik, no to masełko. Pięknie chodzi ten kołowrotek, naprawdę polecam każdemu. Super sprawa. No ja mam od niedawna, jak ktoś ogląda moje odcinki ze szczupaków, no to mam e, czterotysiączka właśnie na, na szczupaki. No i naprawdę złego słowa nie mogę powiedzieć, naprawdę super kołowrotek. E, plecionka tutaj będzie zero dwanaście. E, to będzie pewnie Westinowska też W dziesięć, <laughs> jeśli to jest sprzęt Kacpra. I chyba jeśli chodzi o sprzęt, to, to właściwie tyle. Rybkę też mi się fajnie holowało, w ogóle fajnie było z tą rybą, bo mimo, że, że to był maluszek, to bardzo fajnie zaparkował e, w tych, w nurcie po prostu. I fajnie się go ciągnęło na tym zestawie, powiem szczerze. Wędka się fajnie gnie. Nie jakaś może typowa klucha, że tutaj cała mi się gnie pod sam dolnik, ale naprawdę fajna, czuła wędeczka. Ło, mi się wywalił. No dobra, dawaj. Także chwilka przerwy, herbatka, jakieś śniadanko. Słoneczko nam lekko wstało. Piękne tutaj miejsca. Chwila coś zjemy i ciśniemy dalej. O kur... Chłopie, uch. A. Uff. Już było ciepło. Dobra, teraz mała przeprawka. Mam nadzieję, że rzeka będzie łaskawa, bo tutaj nas lekko zablokowało ze wszystkich stron. Jeszcze cyk. Co nie wrzuca? Jak wrzuca.
Ale pięknie jest.
Tak się wydostaje właśnie przynęty z zaczepów. Tak się robi. Jak nie odstrzeli typowo z gałęzi, to właśnie może osłabi i ostrzeli całą gałąź. No i jesteśmy już tam po śniadanku, po herbatce. Kasper złowił kruciaka, jakiegoś tam z dwadzieścia kilka centymetrów. Także totalnie maluszka ryba, ale również otworzył sezon, także spoko. No a teraz chodzimy już tak, no chyba z godzinkę bez brania, szczerze mówiąc. No niemniej jednak jest naprawdę fajnie, gdzieś tam co jakiś czas słoneczko się fajnie przebija przez, przez te drzewka. Bardzo fajnie sobie tutaj chodzimy, elegancja, ale niestety rybki jakoś, kurczę, jakby je unieruchomiło. No przed nami naprawdę, no każda kolejna miejscówka wygląda właściwie lepiej, także no wydaje mi się, że rzeka dzisiaj jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa, że tutaj Jeszcze czymś nas obdaruje, no i tak mam nadzieję i chodzimy. Coś mi go wciągnęło spod drzewa. Jakiś kolejny dopływ. Tam już ryba może stać na spokojnie. Coś tam mignęło. Wyszedł pstrąg, ja widziałem w okularach. O, jest tam, patrzcie. Jest tam ryba. Dwie. Patrzcie, jak płynie. Jest! Ale wyszedł. Ale wyszedł, pięknie wyszedł. Jest! Wow. Ale wyszedł spod drzewa. Wow. Coś pięknego, panie. Coś pięknego, jak walnął. Dobrze się nie zerwał, kurczę. Na tego, na tego bez zadziorka. No i sobie siedzimy z ziomeczkiem. Już go tutaj wstępnie sobie pooglądałem z góry. <laughs> Trzeba się napatrzeć po takim czasie na pstrągusie. E, no tutaj na spokojnie. On w podbieraku ma, ma miejsce. Spójrzcie na tego gagatka. Ma takie inne ubarwienie. Rzadziej się spotykam z takim ubarwieniem, szczerze. Zwłaszcza na tych moich dzikich potoczkach. Ale i tak jest piękny. No i patrzcie, tutaj u góry jakieś ma znamie, nie wiem. <laughs> Jakby kurde ktoś mu palnął w łeb i <laughs> nie wiem, yy, wyleciałby mu z rąk i, <laughs> i, i uciekł. Chłopla, szybka akcja to naprawdę wychodzi bez żadnego problemu, także te ryby w sumie trzeba ciągnąć no troszeczkę na chama, jakby nie, jakby nie patrzeć. W sensie na chama. Może nie na chama, ale po prostu nie dawać im zbytnio luzu. Bo wydaje mi się, że z takim bezzadziorem, no to jak dostanie troszkę luzu ryba, jak gdzieś tam wyskoczy, to naprawdę, naprawdę może być kiepsko. Pokaż. Jaki śliczny. Też mam. Ach, dobra, nie udało się. No i patrzcie, przyszedłem do Kaspra i też ryba. Choć też ma takiego gościa. Dobra. Już się bałem, że mój podbierak będzie płynął z ziomkiem gdzieś pół kilometra dalej. Ale nie. Na spokojnie. Cyk.
Jest? Dobra. Się śmiałem, patrz Kasper, że w łeb dostał, ale uciekł.
A skąd to jest?
<laughs> Nie wiem.
Ciekawe. Ciekawe. Co mu to zrobiło?
Papa, misiako. No słuchajcie, jest druga rybcia. Niesamowicie. Ale patrzcie, co tu się dzieje. Z takiej pięknej pogody. No co? Lipa się tu jakaś zaczyna dziać. Deszcz, normalnie, jawnie, bez żadnego udawania. Wali tu deszczem ostro. Ja nie lubię pstrągów łowić w deszcz. E, no ale chyba będziemy lecieć e, dalej łowić, no bo kurczę, no tyle tutaj przyjechać, no bez jaj. Wydaje mi się, że ryby powinny wychodzić. Zaraz się zapytamy eksperta. Ja na przykład nie lubię, nie lubię. Ja lubię takie słoneczko. Wtedy wydaje mi się, że pstrągusie się cieszą i że, że biorą. A w taką pogodę, no nie wiem, jakoś nie widzę tego, też nigdy nie, nie połowiłem w deszcz, także muszę ten pierwszy raz przeżyć najpierw, nie? <laughs> Żeby coś mi walnęło w deszczu, wtedy się odblokuję. No dobra, w każdym bądź razie lecę. Spadł? Shit. Kurczę, widzowie, ja tutaj dogaduję akcję z tuszolem, a tu kurde pstrągi wjeżdżają na prostce. Stary, usłyszałem tylko, jak hamulec poleciał, nie? Jest.
Nie. Nie. Ale powoli podpłynął, nie?
No.
Ciekawe, czy ten sam. Dawaj, teraz ja. Jest. Ubranie, nie?
Mhm.
Kurczę, co jest?
No kurde, co za chłop.
On ewidentnie nie umie w polowanie.
No, ale leciutkie branie, wiesz? O, o.
Tak, tak. Jest. Ty, to fajna ryba była.
O stary, no widziałem.
Ale co one tak delikatnie biorą?
No właśnie nie wiem, ty. Jaka fala się zrobiła. Witam, witam z tej strony czołgista. Słuchajcie, no coś niesamowitego. Ryba pięć razy nam wychodziła, waliła w przynęty. I to fajny, fajny potok. Na pewno ponad czterdzieści centymetrów widać było, że naprawdę gruba ryba, ale jakoś tak bardzo ospale, lekko, bardzo dostojnie. Jakoś, nie wiem, tak jak Kasper powiedział, chyba gościu nie umie w polowanie. Dobra pany, żegnam się z lasu. E, coś wydaje mi się, że z tego materiału uda mi się wykombinować. E, fajny dzionek, nowa rzeka e, zwiedzona. No niestety, e, bez troty. E, no to nie jest core na tej rzece, to nie jest gdzieś tam, e, to nie była też nasze główne nastawienie na dzisiaj. E, no ale fajnie, połowiliśmy. Kasper, ile miałeś pstrągów? Dwa?
No dwa chyba wyjąłem, tak.
Dwa. Dobra, ja też miałem dwa, no ale jeszcze zdarzyły się jakieś kontakty, wydaje mi się, że ty ich miałeś zdecydowanie więcej. E, no także jakichś nudów nie było, na zero nie wracamy. E, bardzo fajnie sobie pochodziliśmy, była naprawdę spoko pogoda. E, także jak najbardziej na plus. E, no co, dajcie znak, jak tam u was. Ja ostrzę haki gdzieś tam na następne wyjazdy, są jakieś plany. Czasu nie będę miał najwięcej w styczniu, ale gdzieś tam powinienem to e, później nadrobić. Także do następnego, trzymajcie się, cześć.